Nazywam się Derlatka Dawid, znajdujemy się aktualnie na zawodach ogólnopolskich dzieci i młodzieży w Warce na ulicy Łąkowej 1 w klubie jeździeckim Sielanka. Aktualnie przygotowujemy się do równania podłoża na rozprężalni i parkurze głównym. Ten ciągnik, w którym aktualnie się znajduje, wykonuje różne prace, można powiedzieć, że ogólnie większość prac związanych tu u nas na ośrodku, tak szczególnie równarka, tą maszynę, co mamy zapiętą z tyłu, także również zamiatarka, tak jak nieraz było potrzeba na przykład tamte łąki skosić, czy do grabienia siana, czy do zwożenia siana, do lawety, różne rzeczy przewieźć. No można powiedzieć, że jest używany na co dzień praktycznie po całym dniu. Zamiatarka jest szerokości 2 metrów wraz z bocznym podmiotem, z bocznym takim osobnym napędem hydraulicznym, żeby odmieść tak na przykład od krawężników, czy wymieść skądś, czy tak jak stujeczek wymieść, czy skądś, bo zwykłą zamiatarką bez tego nie dojedziemy. Wydajność pompy w tym ciągniku, z tego co ja sądzę, jak zamiatam, to jest wystarczająca do tej zamiatarki, którą posiadamy aktualnie. Te szerokie koła, tak zwana kostka, jest nam potrzebna do tego, żeby bardzo nie niszczyć struktury podłoża, a wręcz też do oprysków boiska, żeby nie niszczyć nawierzchni na boisku, żeby po prostu nie popsuć trawy. I też jego zaletą jest to, że nie jest bardzo ciężki. Współpracując z zamiatarką nie robi nam żadnych kolejn na kostce, czy różnych tego typu rzeczy, czy nawet wożąc coś na trawnik pod karczmę, nie robimy po prostu śladów nim. Ciągnik jest zwinny, a zwinność u nas to jest bardzo potrzebna względem do równania parkuru, na przykład w przeszkodach, tak jak mamy za sobą. Musimy się wyrabiać między przeszkodami, czy nawet zamiatanie jest tutaj nieraz ciężkie, nieraz jest po prostu na parkingu dużo samochodów, trzeba dużo się nakręcić, a nim nie ma problemu, wystarczy nieraz na raz się obrócimy. Ten ciągnik się sprawdza u nas z tego względu, że jest mały, zwrotny, no jest taki, no, można powiedzieć, że podstawowym ciągnikiem naszym tutaj. Ciągnik ma przepracowane 3700 motogodzin. Tak z większych napraw w nim to nie było nic bardzo robione. Tylko jedynie były łożyska wymieniane na przednich zwrotnicach. A tak więcej to żadnych awarii związanych z nim nie było, większych problemów. Zaleta tego, że on bardzo głośny też nie jest. Znaczy nasze koniki tutaj na stadninie, co mamy, to już są, tak można powiedzieć, że tak, przyzwyczajone, że nieraz tak jak jest równanie, równamy na placu głównym, a koniki się znajdują na stępowalni, to już nie reagują na to.
Nieraz jest taka potrzeba, żeby wjechać do namiotu, na przykład tak jak mamy nieraz dostawiane namioty, jak mamy większe zawody, po prostu ten się nam nie mieści, bo namioty są niskie i bardziej wygodniejszy jest bez kabiny, ale w takim okresie letnim, tak jak na przykład zamiatając ośrodek, kabina jest bardzo przydatna, po prostu nie kurzy się tak do kabiny i operator ma tą wygodę, że po prostu nie zakurzy się, nie będzie miał żadnych problemów. Klimatyzację też posiada, ogrzewanie, klimatyzacja. Dokładnie są dwa pokazowe, to jest model 45 i 40. One się bardziej sprawdzają, tak jak wspomniałem wcześniej, do namiotów dostawianych, po prostu są niższe, a nieraz jak trzeba i nawet na stajnie. Na przykład ten ciągnik się nie mieści na stajnię sportową, także musimy podpinać niższy. Można powiedzieć, że przydałby się tu bardziej rewers elektrohydrauliczny do takiego większego manewrowania, bo ten mechaniczny jest ciężki. Po prostu dłużej się schodzi z takim nakręcaniem, obracaniem się, ale tak z innych rzeczy to już bym tu nic nie dodawał, wszystko jest.
Cześć, znajdujemy się dzisiaj na terenie klubu jeździeckiego w Sielance. Podczas zawodów jeździeckich tutaj zawodnicy na hipodromie konkurują ze sobą. Jako marka New Holland jesteśmy sponsorem, tak samo też i pracują tutaj nasze ciągniki, między innymi ciągniki z serii Boomer, w tym przypadku Boomer 40 w wersji ROPS. Mamy jeszcze Boomera 50 w wersji kabinowej. Ciągniki o tyle ciekawe, sprawdzają się, jak nam tutaj powiedzieli właściciele, tak samo czy operatorzy tych maszyn, ponieważ po pierwsze masa tych ciągników nieduża powoduje, że one idealnie jeżdżą po chodnikach, po kostce, do budynków wjeżdżają, nie niszczą tutaj tej struktury, tego podłoża czy trawniki. Druga rzecz, te ciągniki też równają teren tego hipodromu, czyli z równiarkami idealnie się nadają. Szerokie koła balonowe, tak jak w tym przypadku 500, nie ugniatają, tutaj nie tworzą kolejn na samym hipodromie, na podłożu tego hipodromu, no i nie niszczą tego podłoża, tak? Więc jak przyjedzie równiarka, to tutaj mamy idealnie wyrównany teren, co szczególnie podczas takich zawodów międzynarodowych, no ma to znaczenie. Jak nam powiedział jeden z operatorów, wykorzystywane ciągniki tutaj są i z kabiną, i bez kabiny. Są pomieszczenia, czy garaże, czy stajnie, gdzie potrzeba wjechać takim ciągnikiem z zamiatarką, wyczyścić, więc on spokojnie wjeżdża taki ciągnik, możemy ten pałąk sobie pochylić, więc tutaj spokojnie wjedzie do każdego budynku. Szczególnie w okresach zimowych wykorzystywane są maszyny z kabiną, jasne, wtedy trzeba tutaj chronić się od deszczu, od wiatru. Każdy ciągnik jest wyposażony wtedy w klimatyzację, w ogrzewanie, to jest wyposażenie standardowe naszej maszyny. Jeżeli chodzi o moc, to tak naprawdę 40 koni, 50 koni to jest taka moc optymalna, najczęściej wykorzystywana. Większość osprzętu, który tutaj jest używany, spokojnie sobie daje radę, tak jak zamiatarki są o napędzie hydraulicznym, więc pompa o wydajności 28 litrów na minutę spokojnie daje radę napędzić taką zamiatarkę. Tak samo równiarki tutaj są podłączane z tyłu. Tam z kolei wystarczy tylko tutaj napęd ciągnika i dają radę takie maszyny. Dodatkowo na pewno zwrotność tych ciągników. One mają ponad 50% skrętu, 50 stopni skrętu kół, więc one idealnie mieszczą się w tych wąziutkich tutaj obejściach, czy na samym parkurze, między przeszkodami idealnie manewrują te pojazdy. To też jest jedna z dużych takich zalet, gdzie jest podkreślane, że ma to znaczenie w tego typu pracy. Więc ciekawe doświadczenie, ciekawe spostrzeżenia i takie uwagi dotyczące nietypowej pracy dla ciągnika rolniczego. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszamy, czy podczas samych zawodów możecie zobaczyć, jak zarówno zawodnicy, jak i te maszyny sobie dają radę, czy też u naszych dealerów informacje techniczne, informacje dotyczące cen możecie pozyskać. Zapraszamy do kontaktu na terenie całej Polski, do naszej sieci dealerskiej New Holland. Do zobaczenia, cześć!